Idę, idę, bo pana Władka widzę na placu. To zobaczymy, co pan Władek tam robi. Przy okazji byłem tutaj za inną sprawą, ale jest okazja, żeby zobaczyć, co tam się dzieje i co nowego. Kotłownia pracuje w automacie. Dymek leci, czyli automat się włączył. I zobaczymy, co tutaj. Dzisiaj mamy pierwszy dzień po świętach, 27 grudzień 2019 rok, piątek. W piątek mamy zawsze danie rybne. Jest pan Władek, zamiata kości. Ha, ha! Nakryłem! Nakryłem! Chodź Julcia, chodź Kiciulka. Chodź Niunia. Chodź Julinka, chodź Kiciuś, chodź. Chodź. <clears throat> No chodź. O, ależ pan tu kościół zbierał chyba całego prosiaka. Panie Władku.
Sprzątałem przez całe święto przecież.
Przez całe święta panie sprzątał. No, no. A co nasze kotki, panie Władku? Nie ma. Tu też nie widzę. Tu też nie widzę. A tu jest. Jest. Jest Zorro. <clears throat> Kiciulku, jesteś, tak? Chodź, nie bój się. Chodź, Kicia. Zorro, Kiciulku. O, wystraszyłem go. I poleciał krzaki dzikiej róży. Zorro, chodź, Kicia. Proszę. Poleciał tam. Chodź, Kicia. Julia przyszła do ciebie w odwiedziny. O. Julia sprawdza. O. I co, Julia? Jest tam drugi kotek? <coughs> O, poleciał.
Idziemy, bo ja
A poleciał tygrys.
O, to jeszcze jeden. Tego nie widziałem. Julcia, chodź, idziemy, bo pan Władek idzie. Chodź, Julcia. No. <clears throat> Tej białej Neli pan nie widział?
Nie.
A w tu w rurze jakiś jest?
Nie.
Też nie ma.
Chyba zginął ten, który miał iść do pani Pozalskiej.
Który z?
Ma, już go 2 dni nie widzę.
Ten mały mikrus?
Ten taki poplamiony.
Ten mikrus.
Z rudym. No może mniej że nie.
Brat tego Liliputka.
Mhm.
2 dni go pan nie widział.
Nie.
O, co ciekawe. Pan Władek mówi, że mikrus chyba zginął, bo 2 dni już się nie pokazuje. Julcia, chodź! <clears throat> Chodź, Kicia! Chodź, Julcia, idziemy! Julcia! Chodź, Kicia! A ona tutaj nie była dawno. To ją tu wszystko ciekawi. No, musi powąchać. Julcia, chodź! Pan Władek już poszedł. Pan Władek nie karmił teraz, tylko kości sprzątał. A karmić przyjdzie po kolacji. Bo pan Władek po kolacji dopiero daje kotom kości. O, już następny kotek przyszedł do niego. Wytarmosił go za ogon. I jaki tam jeszcze inny przyjdzie? Bo zwykle jak pan Władek idzie, to kotki wychodzą mu na przeciw i go prowadzą. <clears throat> Na razie widać jednego. Czy tam jest więcej? Nie, jeden idzie. Jeden.
<laughs> Mu przechodzi pod nogami, że nie może przejść. Musiał go omijać. A tutaj kto mi się po nogach obija? Kto mi się po nogach obija? To Julcia się obija, tak? Julinka. Tak, przyszła ze mną na spacer. Ja tu musiałem na złom odprowadzić stary wózek. Wyzłomować. <coughs> Zdezolowany. A Julcia się do mnie przykleiła. I mi towarzyszyła cały czas. Tak, Julcia? I gdzie chcesz iść, kiciulko? Wracamy, Julcia, chodź. Julcia! Oj, oj, oj. Jak jej się spodobało spacer w nowe miejsca. Proszę. Tyle nowych rzeczy do oglądania, do wąchania. No. Proszę. Wszędzie zagląda. Zadowolona. A tutaj mamy choinkę. Proszę. <clears throat> Oddział numer 3. Ma taką choineczkę. Julcia. Co, może wejdziesz na oddział, co? Ho, ho. Ho, ho, ho. Nie, nie. A tutaj co? Mamy Mikołaja. Ale go powiesili. Wygląda jak spadochroniarz, który się zawiesił na drzewie. Jak, kolego, wygodnie ci tak w takiej pozycji? Haha. Ale cię powiesili. No, no. Nasza choineczka. A tu nasza Juleczka.
No i nie chce iść. Nie chce wracać. Chce oglądać. Zaglądać, wąchać. Julcia, chodź. Chodź, kiciulka. Chodź, bo cię myszy porwią. No. <clears throat> Zimne, wilgotne powietrze łaskocze. I co, kiciulko? A się cieszy. Się cieszy. Sama to ona by nie przyszła tutaj. O, i co tam zobaczyłaś? Co tam jest, kot? Co tam jest? Ja nic nie widzę. Co ty tam widzisz? Nie ma nic. <coughs> Zachowuje się, jakby coś tam zobaczyła żywego. Aż przejdę od tej strony. Julcia! I co? Kicia? No. Nie ma nic. A tutaj ładnie się prezentuje ta wieża z tej strony. Pokażę wam ten metalowy, wykuty ornament. No, to się Niemcom chciało. Takie coś, zobaczcie, wykuć pięknego. Piękna sztuka kowalska. Teraz się takich rzeczy nie robi. No. 120 lat temu. Ale się namachał jakiś kowal Niemiec. No, dobry. Dobry kowal. No tak. I będziemy wracać.